Hejka wszystkim, tutaj ja, Rozu, i witam Was już w czwartym odcinku e, serii pod tytułem Poczta od widzów. Dalej jestem w szoku, że ktoś faktycznie poświęca czas, aby wymyślić taką paczkę, spakować ją, skompletować i, i mi wysłać. Jestem w szoku. Ale już nie będę tutaj e, gadać niepotrzebnie. Paczka jest ogromna i ciężka. Ona mi się tutaj ledwo co mieści na biurku, więc jest naprawdę ogromna. I już przestanę w końcu przynudzać i wezmę się za odpakowywanie. Ojej, jak jest ładnie zapakowana! <gasps> Ojejku! To jest w takim ładnym pudełku i jest jeszcze kokardą przywiązane. Ojejku! Tu jest y, kokardą związane i jeszcze jest taka o gwiazdeczka. No naprawdę, aż, aż mi szkoda po prostu otwierać. No ale cóż, musimy to zrobić. Okej, udało mi się w końcu rozwiązać. Tutaj o, od dołu się otwiera. I zobaczmy razem, co się tutaj skrywa w środku. O wow! <laughs> Tak to wygląda po otwarciu. Tutaj widzę y, liścik. Hejka, jestem twoją wielką fanką, bardzo mi miło. Mój kanał na YouTubie to Zgradzia L P S. Niestety jest prywatny, jeśli chcesz, mogę przesłać link do jakiegoś filmu na Instagramie. Mega chciałabym nagrać z tobą jakiś filmik, jesteś chętna? Ja z chęcią to zrobię. Fanart na drugiej stronie. Tutaj mamy na drugiej stronie y, rysunek i tutaj jest ta przesłodka owieczka, jak i druga. I mamy tutaj pytania, czego jeszcze nie było. Jaki jest twój ulubiony L P S? Ciężko mi wybrać jednego, ale na pewno ta owieczka, która tutaj z jakiegoś powodu leży. O, tą kicię też bardzo lubię. No i oczywiście jamnika dziewięćset dziewięć i to można by powiedzieć, że to jest taka moja e, święta trójca ulubiona. Ale szczerze mówiąc, ja wszystkie swoje pet shopy lubię. Nie mam chyba ani jednego pet shopa, którego nie lubię. I pytanie numer dwa. Nagrałaś swój pierwszy filmik, jak ile lat miałaś? Swój taki pierwszy, który nie ujrzał w ogóle światła dziennego? Ojej, to mało miałam. Szczerze mówiąc, to nie wiem ile, z siedem? osiem? siedem, osiem. No ale nie, nie wrzuciłam go nigdy na YouTube'a ani, ani nic, ale ja bardzo dużo filmików nagrywałam, zanim w ogóle zaczęłam na, na YouTube'a je wrzucać. Ale na YouTube'a pierwszy filmik wrzuciłam, jak miałam lat bodajże dziewięć. Pytanie numer trzy. L P S G jeden czy G siedem? G jeden zdecydowanie. O wiele bardziej wolę generację pierwszą. Pytanie numer cztery. Jaki jest twój ulubiony kształt L P S? No i zdecydowanie są to owieczki i jamniki. To są takie moje dwa ulubione. I pytanie numer pięć. Nagrasz ze mną filmik? To jest pytanie Do przemyślenia i do omówienia na pewno. <laughs> Więc bardzo przeurocze rysunki i bardzo dziękuję. Naprawdę tak mi miło. Cudowny list. Dziękuję. Więc tutaj postawię ten list i patrzmy, co mamy dalej. Tutaj mamy przecudny rysunek tego shorthaira fioletowego. O, tu nawet jest numer. I rysunek jest naprawdę prześliczny, więc go... Oj, coś tam... Oj, przepraszam. <laughs> No, ale położę tutaj ten rysuneczek. I tutaj kolejny rysuneczek na takim w ogóle małym płótnie. Przesłodki, dziękuję bardzo. Będę miała co na, co na ścianę powiesić. I co tutaj mamy dalej? Mamy tutaj dalej bransoletkę. To już sobie będę mogła ją założyć. Proszę bardzo. Dziękuję ślicznie. Dalej mamy brokat. Mówiłam, że lubię brokat. Brokatu nigdy nie, nie, nie za wiele. <laughs> Dalej mamy takie dwa kotki, jeden różowy, drugi biały. Ja pamiętam, że miałam chyba takiego. Chyba miałam. Ale są przesłodziutkie i bardzo mięciutkie, więc dziękuję ślicznie. Tutaj chyba coś od spodu się wydostało, ale mamy taką muszelkę. Muszelki też zbieram, więc dziękuję. <laughs> Mamy takie o y, coś. Nie do końca jestem pewna co to, ale w takim słodkim słoiczku. I mamy takie o te dwa żetoniki do chyba gier z pet shopami, jeśli dobrze kojarzę. I tutaj mamy takie pudełeczko. Zobaczymy, co jest w środku. Naklejki własnoręcznie robione. Ojej. O wow, ile tu jest rzeczy. Dobra, chwila, chwila. Dobra, po kolei, bo tutaj jest naprawdę sporo rzeczy. Po pierwsze tutaj mamy własnoręcznie robione naklejki. Mamy z kotkiem. Z Kuromi. Ja uwielbiam Kuromi. I kolejną z Kuromi. I mamy jamnika. Mówiłam, że ja uwielbiam jamniki, więc bardzo się cieszę, <laughs> dziękuję. I dalej mamy kolejną naklejkę, chyba, tak. Z pandą i koalą. Patrzcie, jakie urocze. Dalej mamy takiego oto misia. Mamy bryloczek. Mamy taką oto gwiazdkę. Taką oko kartkę. Naszyjnik albo bransoletkę, raczej bransoletkę, bo przez głowę to mi to chyba nie, nie przejdzie, więc bransoletkę następną. Pierścionek. To jest pierścionek chyba, prawda? Dobrze mówię? Ta, pierścionek. Proszę bardzo, taki o. Kolejną muszelkę. Kolejny pierścionek.
Taki o. Dalej mamy kolejne naklejki z takimi kotkami czarnymi. Uuu, taką mamy torebkę, no proszę. Courtney będzie miała co nosić do szkoły. Albo Effie, ale bardziej mi do Courtney to pasuje, szczerze mówiąc. <laughs> Więc dziękuję. I mamy tutaj jeszcze y, taki, o chyba też pierścionek z gumeczek. I ostatnie, nie, nie ostatnie. <laughs> Taką oto jeszcze kokardkę. Bidon. Ej, super, przyda mi się. Mamy też taki dywan albo kocyk sporych rozmiarów. I taką o wełenkę Fields. Więc mamy naprawdę sporo tutaj rzeczy, za które jestem bardzo wdzięczna i naprawdę, naprawdę dziękuję. Tego jest masa. A to nawet nie jest połowa paczki. Właśnie, bo przegapiłam. Jeszcze taki o naszyjnik z księżycem. Przesłodziutki, więc dziękuję. Okej. O ja, ile rzeczy. Ile rzeczy, ja nie wytrzymam, jak dużo. Dobra, pierwsze co tutaj widzę, to jest taki o przesłodki rysuneczek. Czemu mi tak światło miga? Z cocker spanielem i owieczką. Jesteś moją idolką. No, dziękuję. I RozuLPS kilka faktów. <laughs> Na L P S, na serial. Nagrywa od dziesięciu lat, oglądam ją do ośmiu, subuję. Czekam, aby wysłać paczkę o pięć lat. Naprawdę mi jest tak miło, jak ja to czytam. Ja nawet, mi brak słów, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dalej mamy, widzę, że chyba jakiś kolejny rysuneczek. Patrzcie, jaki przeuroczy. I ten sówka różowa. Przesłodkie, naprawdę dziękuję. I dalej mamy, widzę, że naklejki własnoręcznie robione. Mamy Hello Kitty, uwielbiam Hello Kitty. Mamy tą Melody. Oj, też przesłodka. Mamy naklejkę z Kiciusiem. I mamy tutaj pełno innych <laughs> naklejek. Yy, z kotkiem. To jest ten, czy to jest korgi? Uwielbiam korgi, rasę psów. I tutaj mamy kotki. No, masa jest tych naklejek, naprawdę. O, patrzcie, jakie słodkie. O, a ten akurat za to taki trochę groźny. <laughs> O, korgi jako syrenka. <laughs> I tu jeszcze jest pełno tych naklejek, naprawdę jest ich masa.
O, i świnka! I druga świnka. I tu jeszcze ten z pieskiem. Okej, dobra. Od czego mam zacząć? Bo... Dobra, mamy numer jeden. Tylko nie mam pojęcia, co to jest napisane, bo mi ciężko to przeczytać. To jest numer piętnaście, a nie jeden. Dobra, mój błąd, mój błąd. Mój błąd. Szukamy dalej numeru jeden. Gdzie on jest? To jest chyba numer jeden. Tak mi się wydaje. No miejmy nadzieję. To są te, ja widziałam na TikToku. Takie te własnoręcznie robione, takie squish. Nie wiem, jak to się nazywa, ale... Ale satysfakcjonujące, co? Jeszcze Hello Kitty. Dziękuję, cudowne. Mamy, widzę tutaj numer dwa. Co to jest takie duże? Tak, patrzcie! Kalendarz z pieskami. I jeszcze tu ma pełno naklejek. Patrzcie, jaki uroczy! Ej, przyda mi się kalendarz, bo ja nie mam takiego kalendarza. Ej. Cudowny jest, naprawdę dziękuję. <laughs> Ja po prostu, tu jest tyle rzeczy, że ja nie wiem, za co mam się zabrać w ogóle. Dobra. Wiecie co, ja nie mogę tego numeru e, trzy znaleźć. Chyba że to to. To nie ma żadnego numeru. Znaczy był, ale się zmył. <laughs> Więc może to jest. Ale wiecie co, zostawię po prostu numer trzy pominiemy i weźmiemy sobie numer cztery. I po prostu pod koniec się okaże, który to był numer trzy. Pakujemy sobie numer cztery. Portfelik, portmonetka z kotkiem. Patrzcie, jaka urocza. Naprawdę dziękuję. Okej, to był numer cztery. I teraz numer pięć. To jest kolejne takie ten na zdjęcia, na karteczki. Super, dziękuję bardzo. Dostałam już takiego coś podobnego i, i powiedziałam, że mi się bardzo spodobało i że lubię takie rzeczy i mam kolejne. Więc naprawdę dziękuję. Teraz numer sześć.
To są długopisiki czy jakieś markery zakreślacze? To są chyba zakreślacze. Ale w jakich ładnych kolorach w ogóle. Bardzo dziękuję. Naprawdę. Ja mówiłam, że dużo razy coś piszę, rysuję, zakreślam, więc mazaczki zawsze, zawsze na plus. Ym, <laughs> Szóstki też nie mogę znaleźć. Więc przejdziemy sobie do numeru, sie- do numeru siedem. Przepraszam, że tak otwieram nie po kolei, ale po prostu widzicie, mam też czarny palec od markeru i po prostu ten marker schodzi i przez to jest ciężko mi ogarnąć, który numer to który. O, ubranka. Dużo ubranek. Okej. Wysypię sobie tutaj to wszystko. Tutaj mamy. Mamy taki oto kubraczek. Mamy takie coś. Jakiś klocek chyba, nie wiem. Mamy takiego misia. Mamy pet shopka. Tak, to jest pet shopek. Yy, miniaturowy. Ja bardzo lubię te miniaturowe, więc dziękuję. Yy, torebkę mamy. No tutaj też dla, dla Courtney będzie idealna. Mamy jedzonko. Tak jak mówiłam, jedzonka nigdy nie jest mi mało, <laughs> więc dziękuję. I kolejne takie o dwa pierścionki chyba to są, tak myślę. Więc dziękuję bardzo. I kolejny kubraczek. I kokardkę kolejną, więc naprawdę dziękuję bardzo. Tu jest tak dużo rzeczy, że ja, ja nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu nie wiem. I teraz numer osiem. Zwierzęce bliźniaki. Sprawdź rozpiskę rzadkości z tyłu. O wow, tutaj mamy jakieś różne, różne poziomy. Będzie kropka nad zwierzakiem. Jeden bliźniak może być na przykład zwykły, a drugi legenda. Okej. To jak myślicie, jaki się trafi? Jaki się trafi? O, nie mogę otworzyć. O. Wszystko? Wszystko. Dobra. Co my tutaj mamy? Mamy kotka i to są też te squi, squishy, squi, squi, squishy. <laughs> Mleko truskawka. Zwierzę, okej. Kotki. Tu mamy jeszcze jakąś karteczkę.
O, i tutaj mamy naklejki. O, tutaj mamy jeszcze więcej naklejek, więc chyba będę mieć dożywotni zapas naklejek już. <laughs> Sprawdź rzadkość i imię bliźniaków. Michalina, kotek noży... nożyczotek? Nożyczotek, okej. Kasia, kotek truskawkowy. Truskawka. Inaczej. Okej, mamy tutaj takie o dwa kolory i ja jestem ciekawa, jaki mi się trafił. Zobaczmy. Mamy tak, super rzadki, ten jeden kolor, a drugi to jest super legenda. Więc tutaj widzicie, wylosowałam jeszcze legendarne te Squishmallows, <laughs> więc dziękuję bardzo. I to był numer osiem, więc teraz weźmy sobie numer dziewięć. Jak go znajdę, co nie należy do łatwych. O, dobra, znalazłam. Co my tutaj mamy? Coś włochatego. To tak, mamy klamrę do włosów, taką z futerkiem. Mamy spinkę do włosów. Mamy y, róż do policzków. I mamy błyszczyk z Eweliny Kosmetycznej. Więc super, dziękuję bardzo. Ten błyszczyk w ogóle bym chciała zobaczyć. Taki brokatowy, ale ładny, co? Normalnie, ale jak się błyszczy, aż mnie prawie oślepił. <laughs> Dziękuję bardzo. Więc poszukajmy teraz numeru dziesięć. O, jest. Akcesoria. I to sporo ich. Dobra, <laughs> chwilka. Eee, co my tutaj mamy? Mamy y, taki jakiś szaliczek. Mamy sanki. To jest chyba jakieś takie picie? Tak, jakieś picie z kotkiem. W ogóle to się, to jest takie gumowe. Mamy butelkę. Mamy okulary. I mamy, ale uroczy plecaczek. Słodziutki. Mamy kawę.
Talerzyk z pierniczkiem. I tutaj jakieś takie koraliki, brylanciki, nie jestem pewna. Mam tutaj takiego pączka, więc jestem w szoku, jak tutaj w ogóle jest dużo rzeczy. <laughs> Naprawdę dziękuję, dziękuję, dziękuję. I to był numer dziesięć, więc teraz czas na jedenaście. I numer jedenaście to są kolejne zwierzęce bliźniaki, więc chwila, ja tutaj może tylko trochę posprzątam na biurku, bo nie wyrabiam. A powiedzmy, że w miarę ogarnęłam. Mamy tutaj zwierzęce bliźniaki. Sprawdź rozpiskę rzadkości z tyłu. Kropka nad zwierzakiem oznacza rzadkość. I tutaj mamy to samo, co, co z tamtym. Więc zobaczmy, co się tutaj kryje w środku. Dużo! Dużo się kryje w środku. O, ile tego jest! Okej, wszystko. Nie, jeszcze jakieś naklejki. Ja nie mogę. Coś mi spadło. Ja teraz nie wiem, gdzie to jest. Dobra, mamy Hello Kitty. Mamy takie oto serduszko. Mamy taką laleczkę, biedronkę. Mamy masę naklejek. Nie mogę tylko znaleźć tej karteczki odnośnie rzadkości. Nie wiem, chyba mi gdzieś spadła. Ale nie mogę jej znaleźć. Dobra, odsunę tutaj. O, aha, tu jeszcze jest ten pet shop, bo nie zauważyłam. I, i ten, i taka mała gumka do włosów. Więc dziękuję bardzo. Przeuroczy jest, co nie? I tutaj odłożę, a przynajmniej się postaram na bok. I mamy numer dwanaście, więc sobie odpakujemy. W paczce numer dwanaście była, jest taka kaczuszka. Jest przeurocza i ma w ogóle takie śmieszne włosy, w ogóle jest śmieszna. E, więc dziękuję bardzo. Znalazłam numer trzynaście. Zobaczymy, co jest w numerze trzynaście. Żelki. Mamy żelki. O, i śmiej żelki. Moja ulubiona firma, jeśli chodzi o żelki. Więc dziękuję bardzo. Będę mieć co jeść. Dziękuję. <clears throat> I mamy numer czternaście.
Widzicie, jak dużo? O, ale ta klamra do... Chciałam powiedzieć, że bardzo ładna klamra i właśnie, właśnie ją zepsułam. Jak ja to zrobiłam? Aha, ale no, cieszyłam się, że fajna klamra i ją zepsułam. No, ale patrzcie, jaka ładna. Może i tak będzie włosy trzymać. Taka różowa. <laughs> Bardzo ładna, dziękuję. E, mamy taki, takiego bryloczka z kotkiem. Przeuroczy jest ten kotek. E, co my tutaj dalej mamy? Pełno bransoletek, jakieś gumki do włosów. I taki kolejny bryloczek. Więc sobie przypnę do kluczy. Więc dziękuję, dziękuję bardzo. Tego jest tak dużo, że ja nie wiem, co ja mam w ogóle powiedzieć. E, Okej, mamy przedostatni, numer piętnaście. I co jest w numerze piętnaście? Zaraz się dowiemy. Pet shopki mamy! I to dwa. Mamy takiego oto pieska i takiego oto króliczka. Nie mam tych pet shopów, więc super. Ten piesek jest przeuroczy. Bardzo mi się podobają te figurki i dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. I już teraz osta- przedostatni numer. To jest numer szesnaście. O! Świnka. Świnka. Świnka! Uwielbiam świnki. Kocham świnki, tak więc dziękuję. Widzicie, jaka słodziutka? Uwielbiam świnki. <laughs> Więc takie oto trzy pet shopki. I została nam jeszcze jedna paczka. I ja myślałam, że to jest numer trzy. I możliwe, że to jest numer trzy. I zobaczymy. O ja! To jest przywieszka? Co to jest? To jest... Aha, to jest ten, jak to się nazywa? No, ale takie okulary, patrzcie, jakie przesłodkie. To w ogóle do pet shopów by się idealnie nadało. Rozmiarowo jest idealnie do pet shopów, więc może tak to wykorzystam. I to już wszystko, co było w tej paczce. To jest chyba największa paczka, jaką dostałam.
Ilość rzeczy w tej paczce, naprawdę, ja jestem pod wrażeniem. I one nawet mi się wszystkie tutaj w kadrze nie mieszczą, ale naprawdę, co ja mam w ogóle powiedzieć? Chciałabym naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo podziękować za, za te wszystkie rzeczy, które tutaj w ogóle dostałam i za ten przesłodki list i za ten cudowny rysunek, a raczej rysunki i te własnoręcznie zrobione gniotki. Nie wiem, jak to się nazywa, ale są naprawdę przeurocze i, i dziękuję. Paczka mi się naprawdę bardzo podoba i jeszcze raz dziękuję serdecznie za jej wysłanie. Jestem bardzo wdzięczna. No i co? To na tyle w dzisiejszym filmiku. Więc jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej paczce. Według mnie była cudowna i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa! Naprawdę jeszcze raz dziękuję. Dziękuję. Nie wiem, co ja zrobiłam, że, że zasługuję po prostu na takie cudowne paczki. Dziękuję.